Mam na imię Basia i mam 24 lata. Wciąż mieszkam z rodzicami, chociaż skończyłam studia 2 lata temu i mam przyzwoitą pracę w firmie ubezpieczeniowej. Nie chodzi o to, że nie stać mnie na własne mieszkanie. Po prostu nigdy nie spieszyło mi się do wyprowadzki. Moi rodzice to dobrzy ludzie, a szczerze mówiąc, mieszkanie w domu pomaga mi oszczędzać pieniądze. Moja młodsza siostra, Krystyna, ma 20 lat i jest na drugim roku studiów. Mieszka w sąsiednim mieście wojewódzkim, około godziny jazdy samochodem od naszego rodzinnego domu. W przeciwieństwie do mnie wraca tylko na święta i ferie. Krystynie żyje się całkiem łatwo. Nasi rodzice płacą za wszystko. Jej czesne, wynajem mieszkania, jedzenie, kieszonkowe. Wszystko ma podane na srebrnej tacy. Kiedy ja byłam na studiach, sprawy miały się inaczej. Musiałam pracować na pół etatu, żeby opłacić sobie jedzenie i wynajem. Miałam to szczęście, że dostałam częściowe stypendium naukowe, które pokrywało 70% mojego czesnego. Rodzice musieli więc zapłacić tylko 30%. Ale wciąż pamiętam te późne noce spędzone w pracy w księgarni akademickiej i weekendowe zmiany w lokalnej knajpce, tylko po to, by związać koniec z końcem. Nie było to przyjemne, ale nauczyło mnie wartości pieniądza. Moi rodzice, mama i tata, oboje są pracowitymi ludźmi. Tata pracuje w firmie budowlanej jako kierownik, a mama jest sekretarką w kancelarii prawnej. Nie są bogaci, ale zawsze potrafili zapewnić byt naszej rodzinie. Są właścicielami naszego domu i mają mały domek letniskowy nad rzeką, który jest w rodzinie od lat. W tym roku jednak sytuacja finansowa stała się napięta. Tata miał problemy ze zdrowiem, które na kilka tygodni wyłączyły go z pracy, a mamie obcięto godziny. Zaczęli się martwić, jak zapłacą za edukację Krystyny w przyszłym roku. Widziałam stres na ich twarzach, kiedy myśleli, że nikt nie patrzy. Musimy coś wymyślić. Usłyszałam, jak mama mówiła do taty pewnego wieczoru, gdy myśleli, że jestem na górze. Czesne Krystyny trzeba zapłacić za 3 miesiące, a my po prostu nie mamy odłożonych pieniędzy, tak jak zwykle. Tata potarł czoło w ten swój charakterystyczny sposób, gdy intensywnie myśli. A co z domkiem letniskowym? Jest tam tyle starych rzeczy, których już nie używamy. Wtedy wpadli na swój plan. Postanowili posprzątać domek i sprzedać wszystko, co się da. Przez następne 2 miesiące pracowali w każdy weekend, przeglądając dziesięciolecia nagromadzonych przedmiotów. Była tam stara łódka, która nie była używana od lat. Meble z czasów, gdy żyli moi dziadkowie, stare sprzęty AGD, narzędzia i pudła z różnymi przedmiotami domowego użytku. Sprzedali łódkę naszemu sąsiadowi, panu Piotrowskiemu, za 12 tysięcy złotych. Stary zestaw do jadalni poszedł do innego sąsiada za 3200 złotych. Kolekcja narzędzi taty, które wymienił przez lata, przyniosła kolejne 4800 złotych.
Niektóre meble były w na tyle dobrym stanie, że można je było sprzedać przez internet, podczas gdy inne rzeczy po prostu sprzedali na złom. Pod koniec 2 miesięcy udało im się sprzedać prawie wszystko. Łączna suma wyniosła dokładnie 60 tysięcy złotych w gotówce. Trzymali wszystko w banknotach 50-złotowych, 100-złotowych i 200-złotowych w dużej kopercie. Krystyna nie miała pojęcia, co się dzieje, ponieważ przez cały ten czas była na studiach. W zeszły wtorek rano, zanim wyszłam do pracy, tata zawołał mnie do kuchni. Trzymał tę grubą kopertę i widziałam, że czymś się denerwuje. Basiu, musisz mi wyświadczyć przysługę, powiedział, kładąc kopertę na stole między nami. To wszystkie pieniądze ze sprzedaży rzeczy z domku letniskowego, 60 tysięcy złotych. Musisz je dzisiaj wpłacić na nasze konto rodzinne w banku. Podniosłam kopertę i poczułam ciężar tej całej gotówki. Tato, to mnóstwo pieniędzy do noszenia przy sobie. Jesteś pewien, że chcesz, abym zabrała je ze sobą do pracy? Zrobiłbym to sam, ale mam dziś spotkanie za spotkaniem przez cały dzień, a twoja mama ma tę ważną prezentację dla klienta. Jesteś jedyną osobą, która może dotrzeć do banku w godzinach jego otwarcia. Spojrzałam na zegarek. Miałam około 10 minut do wyjścia do pracy, a bank otwierał się dopiero, gdy już będę w biurze. Właściwie, tato, nie dam rady dzisiaj pójść do banku. Mam ten ważny termin projektu i mój szef wyraźnie powiedział, że potrzebuje mnie na miejscu przez cały dzień, ale jutro mam wolne, więc mogę pójść do banku z samego rana. Tata skinął głową. W porządku, po prostu trzymaj je gdzieś w bezpiecznym miejscu przez noc. Kiedy weszłam do swojego pokoju, rozejrzałam się za dobrym miejscem na schowanie pieniędzy. Moja komoda wydawała się zbyt oczywista, a nie chciałam zostawiać ich tak po prostu na wierzchu. Zdecydowałam się na górną szufladę biurka. Było w niej mnóstwo starych papierów i notatek ze studiów, więc koperta będzie ukryta pod tym wszystkim. Kiedy wróciłam z pracy tego wieczoru, weszłam przez drzwi wejściowe i natychmiast zamarłam. W naszym salonie przechadzała się Krystyna, jakby to miejsce należało do niej, ale coś było inaczej. Miała na sobie ubrania, których nigdy wcześniej nie widziałam. Drogie dżinsy, markowy sweter i buty, które prawdopodobnie kosztowały więcej niż zarabiałam w tydzień. W rękach trzymała nowiutki telefon, jeden z tych najnowszych modeli, które kosztują ponad 4000 złotych. Krystyna, powiedziałam, rzucając torbę z pracy przy drzwiach. Kiedy wróciłaś do domu? I skąd wzięłaś te wszystkie rzeczy? Czyżbyś znalazła sobie jakąś pracę? Krystyna zaśmiała się, a nie był to miły śmiech. Ja? Pracować? Oszalałaś? Nie jestem na tyle szalona, żeby łapać się jakiejś gównianej pracy na pół etatu, jak ty na studiach. Mój żołądek zacisnął się w złym przeczuciu. W takim razie, jak za to wszystko zapłaciłaś? Och, po prostu pożyczyłam trochę pieniędzy z tajnego miejsca, powiedziała z tym samym uśmieszkiem, machając nowym telefonem.
Znalazłam sobie taki mały skarbczyk, można powiedzieć. Coś zaskoczyło w mojej głowie. Ogarnęło mnie zimne, okropne uświadomienie. Nie mówiąc ani słowa, pobiegłam do swojego pokoju z sercem walącym jak młotem. Otworzyłam szufladę biurka i gorączkowo odsunęłam na bok wszystkie papiery i zeszyty. Koperta zniknęła. Szuflada była zupełnie pusta, z wyjątkiem moich starych rzeczy ze studiów. Wpatrywałam się w pustą szufladę przez coś, co wydawało się wiecznością, ale prawdopodobnie trwało tylko kilka sekund. Moje ręce trzęsły się, gdy przeszukiwałam każdy pojedynczy papier, mając nadzieję, że może koperta jakoś wsunęła się za coś. Nic. Naprawdę zniknęła. Wbiegłam z powrotem do salonu, gdzie Krystyna wciąż podziwiała się w lustrze, pozując z nowym telefonem. Była całkowicie pochłonięta robieniem sobie selfie, zachowując się, jakby nie miała żadnych zmartwień. Krystyna, krzyknęłam, a ona podniosła wzrok, zaskoczona moim tonem. O co ci chodzi? Zapytała. Ale widziałam, jak coś mignęło w jej oczach. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, zadzwonił jej telefon i odebrała. Tak, kochanie, dostałeś? Wysłałam ci dziś 40 tysięcy, tak jak obiecałam. Mówiła tym słodkim głosem, którego nigdy wcześniej u niej nie słyszałam. Wiem, wiem, naprawdę potrzebowałeś tego na te długi. Nie martw się o spłatę od razu. Po prostu załatw, co musisz. 40 tysięcy złotych. Wysłała komuś 40 tysięcy złotych pieniędzy moich rodziców. Wyrwałam jej telefon prosto z ręki i rozłączyłam się. Dlaczego zabrałaś pieniądze z mojego pokoju? Krystyna przewróciła oczami, jakbym zachowywała się niedorzecznie. Och, proszę cię, Basiu, poszłam do twojego pokoju pożyczyć ładowarkę do telefonu, bo moja się zepsuła. Nie mogłam jej znaleźć, ale za to znalazłam tę kopertę pełną gotówki, leżącą sobie w twojej szufladzie. Więc po prostu ją wzięłaś? Po prostu wzięłaś 60 tysięcy złotych, które nie były twoje? Słuchaj, skoro pieniądze leżą w domu, to znaczy, że są rodzinne, prawda? A ja jestem rodziną. Znalazłam dla nich dobre zastosowanie, zamiast pozwalać im leżeć i zbierać kurz. Wzruszyła ramionami, jakby to była najbardziej logiczna rzecz na świecie. Byłam tak zszokowana, że przez chwilę nie mogłam wydusić z siebie słowa. Wtedy Krystyna zrobiła coś, co sprawiło, że krew się we mnie zagotowała. Podniosła swój nowy telefon i zrobiła zdjęcie mojej twarzy. Powinnaś zobaczyć, jak szalenie teraz wyglądasz. Zaśmiała się. To jest przezabawne. Może następnym razem nie zostawiaj pieniędzy porozrzucanych po domu, jeśli nie chcesz, żeby ludzie ich używali. Wtedy usłyszałam otwieranie drzwi wejściowych. Mama i tata wrócili z pracy. Co tu się dzieje? Zapytał tata, wchodząc do salonu. Prawdopodobnie wyczuł po napięciu, że coś jest nie tak. Krystyna wzięła pieniądze z mojego pokoju i wszystko wydała. Powiedziałam, a mój głos był wyższy niż zamierzałam. Twarz mamy pobladła. Co? Basiu, to nie jest śmieszne. Nie żartuj z czegoś takiego.
Nie żartuję, mamo, powiedziałam. Spójrz na te wszystkie rzeczy, które kupiła. I właśnie słyszałam, jak przez telefon mówiła o wysłaniu komuś 40 tysięcy złotych. Twarz Krystyny również zbladła, ale wciąż próbowała to zbagatelizować. A czyje to w ogóle były pieniądze? Zapytała, ale jej głos nie był już tak pewny siebie. Twarz taty stawała się czerwona, co nigdy nie było dobrym znakiem. Sprzedaliśmy wszystko z domku letniskowego, żeby zdobyć te pieniądze. To było na twoje czesne na przyszły rok. To było 60 tysięcy złotych, Krystyno. Teraz Krystyna wyglądała na autentycznie przerażoną. Czekaj, co? Sprzedaliście rzeczy z domku letniskowego? Sprzedaliśmy łódkę, wszystkie stare meble, narzędzia taty. Wszystko, czego mogliśmy się pozbyć, powiedziała mama, a jej głos drżał. Pracowaliśmy nad tym przez 2 miesiące, bo inaczej nie byłoby nas stać na twoje czesne. Wtedy Krystyna kompletnie straciła nad sobą panowanie. Zaczęła krzyczeć i wskazywać na mnie. Nic nie wzięłam. Basia sama wydała te pieniądze, a teraz próbuje mnie obwinić. Ona kłamie. Zwróciłam się do rodziców. Jak myślicie, ile pieniędzy mogła wydać tylko na ubrania, które ma teraz na sobie? I spójrzcie na te torby z zakupami na kanapie. Są pełne nowych ubrań, jeszcze z metkami. Tata podszedł do toreb i zaczął wyciągać rzeczy. Markowe dżinsy, drogie bluzki, skórzana kurtka, która prawdopodobnie kosztowała więcej niż jego tygodniowa pensja. To nie wszystko, kontynuowałam. Słyszałam, jak przez telefon mówiła komuś, że wysłała mu dzisiaj 40 tysięcy złotych. To kłamstwo, krzyknęła Krystyna. Ona to wszystko zmyśla. Wyciągnęłam telefon. Dobrze, dzwonię teraz na policję. Powiem im o kradzieży 60 tysięcy złotych. Mogą prześledzić wszystkie twoje zakupy na kamerach sklepowych i sprawdzić wszystkie twoje transakcje bankowe, żeby zobaczyć, gdzie poszły pieniądze. Twarz Krystyny wykrzywił grymas i wybuchła płaczem. Dobra, dobra, wzięłam je, ale myślałam, że to oszczędności Basi. Myślałam, że to pieniądze, które zaoszczędziła ze swojej pracy. Wpatrywałam się w nią z kompletnym niedowierzaniem. Więc myślałaś, że moje pieniądze są do wzięcia za darmo? Myślałaś, że możesz mnie okraść i nie będzie żadnych konsekwencji? Nawet mama i tata wyglądali na zszokowanych tym, co właśnie przyznała. Głos taty był przerażająco cichy. Krystyno, to były pieniądze na twoją edukację. Nie mamy żadnych innych pieniędzy odłożonych dla ciebie. O czym ty myślałaś? Krystyna płakała jeszcze mocniej. Teraz mogę zwrócić ubrania do sklepów. Większość z nich wciąż ma metki. A co z 40 tysiącami złotych, które komuś wysłałaś? Zapytał tata. Komu dałaś nasze pieniądze? Przez szloch Krystyna zdołała powiedzieć: wysłałam je mojemu chłopakowi, Darkowi.
Miał długi hazardowe i ludzie mu grozili. Obiecał, że kiedyś mi je odda. Kiedyś. Głos mamy stawał się coraz głośniejszy. Kiedyś. A na co jeszcze wydałaś? Zabrałam przyjaciół do tej drogiej restauracji w centrum. Wydaliśmy tam około 6000 złotych. Te pieniądze na pewno przepadły. Mama ciężko usiadła na kanapie. Zawsze cię broniłam, Krystyno. Zawsze. Kiedy Basia narzekała, że zabierasz jej rzeczy, mówiłam jej, żeby się dzieliła. Kiedy miałaś kłopoty w szkole, szukałam dla ciebie wymówek. Ale dzisiaj przekroczyłaś wszelkie możliwe granice. Krystyna wybiegła z pokoju płacząc, a ja usłyszałam trzask drzwi jej sypialni. Kolacja tego wieczoru była najbardziej niezręcznym posiłkiem, jaki nasza rodzina kiedykolwiek dzieliła. Krystyna zeszła ze swojego pokoju z czerwonymi, opuchniętymi oczami, ale nie odezwała się ani słowem. Po prostu siedziała, grzebiąc w jedzeniu, podczas gdy reszta z nas jadła w milczeniu. W końcu tata odłożył widelec i spojrzał prosto na Krystynę. Twoja matka i ja podjęliśmy decyzję. Nie będziemy żądać, żebyś oddała pieniądze, które ukradłaś. Krystyna spojrzała z nadzieją w oczach, ale tata jeszcze nie skończył. Jednakże od przyszłego semestru bierzesz rok przerwy od studiów, znajdziesz sobie pracę i sama zarobisz na czesne. Nie damy ci już ani grosza na edukację, ani na nic innego. Ale tato, nie zarobię tyle pieniędzy, zaprotestowała Krystyna. Studia są drogie. Powinnaś była o tym pomyśleć, zanim rozdałaś 60 000 złotych, powiedział tata stanowczo. Ta decyzja jest ostateczna i nie podlega dyskusji. Krystyna znów zaczęła płakać, ale nie mogłam powstrzymać uczucia satysfakcji. W końcu miała ponieść prawdziwe konsekwencje swoich czynów. Tej nocy, około północy, usłyszałam ciche pukanie do drzwi mojego pokoju. To była Krystyna i wyglądała na zdesperowaną. Basiu, proszę, muszę cię o coś zapytać, szepnęła, zerkając w stronę pokoju naszych rodziców. Czego chcesz? Czy mogłabyś pożyczyć mi 60 000 złotych? Obiecuję, że oddam ci, jak tylko skończę studia i znajdę prawdziwą pracę. Proszę, wiesz, jak ważne są dla mnie studia. Wpatrywałam się w nią ze zdumieniem. Czy ty poważnie prosisz mnie o pieniądze po tym, co dzisiaj zrobiłaś? Po tym, jak okradłaś naszych rodziców i zrujnowałaś ich plany? Daj spokój, Basiu. Jesteśmy siostrami. Rodzina pomaga rodzinie, prawda? Nie, Krystyno. Absolutnie nie. Dokonałaś dzisiaj swojego wyboru. Stała tam przez chwilę, wyglądając na zranioną, po czym odwróciła się i pobiegła z powrotem do swojego pokoju. Znów usłyszałam trzask jej drzwi. Leżąc w łóżku i próbując zasnąć, zaczęłam myśleć o wszystkich innych razach, kiedy Krystyna robiła podobne rzeczy. Kiedy byłyśmy dziećmi, zabierała moje zabawki bez pytania. W liceum pożyczała moje ubrania i czasami zwracała je zniszczone lub wcale. Kradła nawet pieniądze z mojej skarbonki, kiedy oszczędzałam na coś wyjątkowego. Za każdym razem, gdy narzekałam mamie i tacie, mówili to samo.
To twoja młodsza siostra, Basiu. Ona nie ma złych intencji. Musisz nauczyć się dzielić. Prawdopodobnie potrzebowała tego na coś ważnego. Zastanowiło mnie to, czy moi rodzice byliby tak zdenerwowani, gdyby Krystyna ukradła moje oszczędności zamiast ich pieniędzy. Czy nadal szukaliby dla niej wymówek? Następnego ranka przy śniadaniu Krystyna spróbowała innej taktyki. Zeszła na dół, wyglądając na skruszoną, i mówiła cichym, przepraszającym głosem. Naprawdę przepraszam za wczoraj. Wiem, że to, co zrobiłam, było złe i obiecuję, że nigdy więcej czegoś takiego nie zrobię. Tata nawet nie podniósł wzroku znad kawy. Przepraszam, nie zmienia naszej decyzji. Krystyno, nie dostaniesz od nas ani grosza na studia, ani na wynajem. Ale przecież sama nie zarobię wystarczająco dużo pieniędzy, żeby za wszystko zapłacić. To jest coś, co powinnaś była wziąć pod uwagę, zanim wydałaś nasze pieniądze. Odparł tata chłodno. Ta rozmowa jest zakończona. Później tego ranka Krystyna zrobiła wielkie przedstawienie spakowania swoich toreb. Głośno wrzucała ubrania do walizek, upewniając się, że wszyscy słyszą jej tupanie na górze. Potem zaciągnęła wszystko do drzwi wejściowych. Dobrze, ogłosiła dramatycznie. Skoro mnie tu nie chcecie, zamieszkam gdzie indziej, gdzie ludzie naprawdę się o mnie troszczą. I z tymi słowami wyszła. Nie mieliśmy od niej wieści przez cały dzień. Następnego popołudnia zadzwonił telefon. To była babcia i brzmiała na zdenerwowaną. Basiu, co się tam u was stało? Krystyna dzwoniła do mnie z płaczem, mówiąc, że wyrzuciliście ją z domu i nie pozwalacie jej normalnie skończyć studiów. Mówi, że to ty wpędziłaś ją w kłopoty z rodzicami. Podałam telefon tacie, który wyjaśnił całą sytuację babci. Kiedy skończył, po drugiej stronie zapadła długa cisza. O mój Boże, powiedziała w końcu babcia. Nie miałam pojęcia. Krystyna przedstawiła to tak, jakbyście wszyscy byli wobec niej niesprawiedliwi. Poprosiła mnie, żebym pożyczyła jej pieniądze na studia. Co jej powiedziałaś? Zapytał tata. Powiedziałam jej, że się zastanowię, ale po usłyszeniu tej historii nie ma mowy, żebym dała jej choćby grosz. Właściwie to zaraz sprawdzę swój dom, żeby upewnić się, że nic nie zabrała, kiedy odwiedziła mnie w zeszłym miesiącu. Przez następne kilka dni nasz telefon nie przestawał dzwonić. Ciotka Zosia dzwoniła, pytając, dlaczego Krystyna błaga ją o pieniądze. Wujek Michał dzwonił, bo Krystyna pojawiła się u niego w domu z jakąś historią o potrzebie pomocy w opłaceniu studiów. Kuzynka Ania dzwoniła, bo Krystyna poprosiła ją o bycie żyrantem przy kredycie studenckim.
Za każdym razem moi rodzice musieli wyjaśniać prawdziwą historię. Za każdym razem krewni byli zszokowani i odmawiali pomocy Krystynie. Tydzień później Krystyna sama wróciła do domu. Wyglądała na pokonaną i wyczerpaną. Poszłam do wszystkich, przyznała, osuwając się na krzesło w naszym salonie. Do wszystkich krewnych, moich przyjaciół ze studiów, nawet do niektórych znajomych Darka. Nikt mi nie pomógł. Jesteś zaskoczona? Zapytała mama. Słuchajcie, zrobię to, czego chce tata. Wezmę rok przerwy i będę pracować. Ale czy mogę chociaż tu zostać, żebym nie musiała płacić za wynajem? Jeśli będę musiała też płacić za własne mieszkanie, nigdy nie uzbieram wystarczająco na studia. Mama i tata spojrzeli na siebie, prowadząc jedną ze swoich cichych rozmów, jakie prowadzą małżeństwa. Możesz zostać, powiedział w końcu tata. Ale będziesz przestrzegać naszych zasad i nie będziesz prosić nas o pieniądze na nic. 2 miesiące po całej tej dramie w końcu zdecydowałam, że nadszedł czas, aby wyprowadzić się z domu rodziców. Znalazłam ładne jednopokojowe mieszkanie około 20 minut drogi stąd i w ciągu jednego weekendu przeniosłam wszystkie swoje rzeczy. Dobrze było w końcu mieć własną przestrzeń, zwłaszcza po tym wszystkim, co się wydarzyło. Mama zadzwoniła do mnie kilka tygodni później z nowinami o Krystynie. Dostała pracę jako kelnerka w tej rodzinnej restauracji w centrum. Naprawdę ciężko pracuje. Co tydzień oddaje nam całą swoją wypłatę i zatrzymuje tylko napiwki na wydatki. Zdziwiłam się, słysząc, że Krystyna faktycznie pracuje, ale cieszyłam się, że w końcu uczy się odpowiedzialności. 2 miesiące później pojechałam odwiedzić rodziców w niedzielne popołudnie. Byłam ciekawa, jak idą sprawy z Krystyną i jej nową pracą. Kiedy weszłam do domu, ledwo poznałam siostrę. Dziewczyna, która kiedyś paradowała w drogich ubraniach i pełnym makijażu, teraz wyglądała zupełnie inaczej. Krystyna siedziała przy kuchennym stole w zwykłych dżinsach i prostej koszulce, bez makijażu, bez wymyślnego manikiuru. Wyglądała na zmęczoną, naprawdę zmęczoną, ale też jakoś bardziej prawdziwą, niż widziałam ją od lat. Cześć, Krystyno, powiedziałam, siadając naprzeciwko niej. Jak idzie praca? Westchnęła i potarła czoło. To ciężka praca. Cały czas bolą mnie stopy, a niektórzy klienci są naprawdę niegrzeczni, ale radzę sobie coraz lepiej. Mama weszła do kuchni i uściskała mnie. Basiu, w idealnym momencie. Właśnie miałam powiedzieć Krystynie o nowym koncie, które dla niej otworzyliśmy. Jakie konto? Zapytałam. Tata dołączył do nas w kuchni, niosąc kubek z kawą. Otworzyliśmy specjalne konto oszczędnościowe dla Krystyny. Co tydzień, kiedy przynosi nam swoją wypłatę, wpłacamy całą kwotę na to konto. Zatrzymuje tylko napiwki na codzienne wydatki. Napiwki to niewiele, dodała Krystyna. Może 150 albo 200 złotych tygodniowo. Musiałam sprzedać swój nowy telefon i kupić tani, żeby mieć wystarczająco pieniędzy na podstawowe rzeczy.
Zauważyłam, że trzymała stary telefon z klapką, taki, jakiego ludzie używali 10 lat temu. To była spora zmiana w porównaniu z tym drogim smartfonem, który kupiła za pieniądze naszych rodziców. Powiedzieliśmy Krystynie, że nie może ruszyć pieniędzy z tego konta przez cały rok, wyjaśniła mama. Po 12 miesiącach damy jej do niego dostęp i wtedy będzie mogła zdecydować, co chce zrobić. Co to znaczy, zdecydować, co zrobić? Zapytałam. Wyraz twarzy taty stał się poważny. Może wykorzystać te pieniądze, żeby wrócić na studia, albo może je dać temu swojemu chłopakowi. Ale jeśli wybierze chłopaka, wylatuje z tego domu na stałe. Spojrzałam na Krystynę, żeby zobaczyć jej reakcję, ale ona tylko skinęła głową, jakby rozumiała. A propos Darka, powiedziała mama, ściszając głos, chociaż w pokoju była tylko rodzina. Podsłuchałam, jak Krystyna rozmawiała z nim przez telefon w zeszłym tygodniu. Znowu prosił ją o pieniądze. Co mu powiedziałaś? Zapytałam Krystynę. Powiedziałam mu, że nie mam żadnych pieniędzy do dania. Bardzo się zdenerwował i powiedział, że jestem samolubna. Głos Krystyny był cichy. Ciągle powtarza, że gdybym go naprawdę kochała, znalazłabym sposób, żeby pomóc mu z jego długami. A co ty o tym myślisz? Zapytałam. Krystyna milczała przez dłuższą chwilę. Chyba Darek lubi mnie tylko wtedy, gdy mogę mu coś dać. 4 miesiące później dowiedziałam się, że Krystyna zerwała z Darkiem. Mama zadzwoniła, żeby mi o tym powiedzieć. Powiedziała, że ciągle naciskał ją o pieniądze. Nawet po tym, jak wyjaśniła, że nie ma dostępu do swojego konta oszczędnościowego. Kiedy odmówiła proszenia nas o pieniądze, zaczął być dla niej niemiły. I dobrze dla niej, powiedziałam. I naprawdę tak myślałam. Czy kiedykolwiek oddał te 40 000 złotych? Mama zaśmiała się, ale nie był to wesoły śmiech. Oczywiście, że nie. Krystyna w końcu zrozumiała, że nigdy nie zamierzał ich oddać. Powiedziała, że powiedział jej, iż pieniądze między parą powinny być swobodnie dzielone, a proszenie o ich zwrot pokazuje, że mu nie ufa. Znowu poczułam złość na myśl o tych pieniądzach, ale byłam też dumna z Krystyny, że w końcu przejrzała Darka na wylot. Kiedy w grudniu nadeszły 21. urodziny Krystyny, poszłam do banku i wypłaciłam 2000 złotych w gotówce. Włożyłam je do kartki urodzinowej i dałam jej, kiedy mieliśmy urodzinową kolację w domu moich rodziców. Krystyna otworzyła kartkę i długo wpatrywała się w pieniądze, nic nie mówiąc. Dziękuję, szepnęła w końcu i widziałam łzy w jej oczach. Ale potem zrobiła coś, co mnie zszokowało. Zamiast zatrzymać pieniądze, podała je tacie.
Możesz to też wpłacić na moje konto? Zapytała. Chcę oszczędzać każdy grosz, jaki mogę. Tata wyglądał na równie zaskoczonego jak ja, ale skinął głową i wziął pieniądze. Kiedy Krystyna wyszła z pokoju, moi rodzice i ja siedzieliśmy przy stole, rozmawiając. To była pierwsza naprawdę szczera rozmowa, jaką odbyliśmy od lat. Wiecie, zepsuliśmy sprawę z Krystyną, przyznała mama. Strasznie ją rozpuściliśmy. Zawsze szukaliśmy wymówek dla jej zachowania i nigdy nie kazaliśmy jej ponosić konsekwencji. Pamiętasz, jak zabierała pieniądze ze skarbonki Basi? Zapytał tata. Mówiliśmy Basi, żeby przestała narzekać, bo Krystyna była tylko małym dzieckiem. Nauczyliśmy Krystynę, że może brać co chce. Cieszę się, że w końcu to widzicie, powiedziałam. Ale cieszę się też, że teraz to naprawiacie, nawet jeśli potrzeba było czegoś tak wielkiego, żeby wszyscy się obudzili. Przez cały ten czas moi rodzice pracowali nad remontem domku letniskowego. Jeździli tam w weekendy, malując i dokonując napraw. W lipcu zaprosili mnie i Krystynę, abyśmy spędzili tam tydzień na rodzinnych wakacjach. To był pierwszy raz, kiedy wszyscy byliśmy razem w domku, odkąd wszystko sprzedali. Miejsce wyglądało zupełnie inaczej, czyściej, jaśniej, z nowymi meblami, które kupili, aby zastąpić te sprzedane. Trzeciej nocy naszych wakacji Krystyna i ja siedziałyśmy na werandzie, patrząc na rzekę. Słońce zachodziło i wszystko było spokojne. Wiesz, nigdy wcześniej tak naprawdę nie rozumiałam pieniędzy, powiedziała nagle Krystyna. Ale teraz wiem, jak ciężko jest zarobić nawet 200 złotych. Kiedy widzę coś, co kosztuje 400 złotych, myślę o tym, że to dla mnie 2 dni pracy. To dobry sposób myślenia. Ciągle myślę o tych 60 tysiącach złotych i o tym, ile godzin mama i tata pracowali, żeby je zarobić. A ja je po prostu oddałam, jakby to było nic. Jej głos stawał się drżący. To były dla nich prawdopodobnie miesiące i miesiące pracy. Były, potwierdziłam, pracowali po godzinach i w weekendy, żeby zaoszczędzić te pieniądze. Chciałabym móc to cofnąć, powiedziała. Wszystko. Pieniądze, sposób, w jaki cię traktowałam, wszystko. Nie możesz tego cofnąć, powiedziałam jej. Ale możesz się upewnić, że nigdy więcej czegoś takiego nie zrobisz. Nie zrobię, powiedziała stanowczo. Przysięgam, że nie zrobię. Patrząc na moją siostrę w gasnącym świetle słońca, uwierzyłam jej. Wyglądała teraz inaczej, nie tylko z powodu prostych ubrań i braku makijażu, ale dlatego, że coś zmieniło się w jej oczach. Wyglądała jak ktoś, kto w końcu zrozumiał, że czyny mają konsekwencje. Krystyno, powiedziałam, jestem dumna z tego, jak ciężko pracujesz. Uśmiechnęła się i był to pierwszy szczery uśmiech, jaki widziałam u niej od miesięcy.
Dzięki, Basiu. To naprawdę wiele dla mnie znaczy, zwłaszcza od ciebie. Siedząc tam i obserwując płynącą rzekę, zdałam sobie sprawę, że może cała ta okropna sytuacja była dokładnie tym, czego nasza rodzina potrzebowała. Zmusiła nas wszystkich do zmierzenia się z trudnymi prawdami i dokonania trudnych zmian. I może, tylko może, wszyscy staniemy się dzięki temu lepszymi ludźmi. Koniec historii.